Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na przeglądzie. Zaczynamy tutaj dekoracjami, to znaczy cały odcinek będzie z dekoracjami, więc zaczynamy takimi ptakami. Zobaczcie, tutaj macie takiego pojedynczego ptaszka i ten ptaszek jest za 7 zł. Pojedynczego mówię, bo ostatnio widziałam w Action takie trzy ze sobą połączone. Tutaj mamy za 12 zł taką, nie wiem, to jest jaskółka. Wygląda jak jaskółka. Zobaczcie, co my tutaj jeszcze mamy, co ja nowego widziałam. O, już Wam pokazuję. Zobaczcie, jaka ładna rameczka. W kolorze białym, taka troszeczkę głębsza. Z liliami. 15 na 20 cm za 8 zł. I możecie sobie ją postawić pionowo i poziomo i również tak samo powiesić, bo są haczyki. Tu mamy taką orchideę za 10 zł. <laughs> Zobaczcie, taką malutką, ale ładny kolor ma. Dobra, odstawię ją tutaj sobie i zaraz idziemy dalej. Cena mi przeszkadzała, przepraszam. Tutaj mamy girlandę, zobaczcie, tak wygląda. Kwiatki ma takie różowe, 15 zł kosztuje. O, ale zobaczcie, tam są kwiatki też takie lekko cytrynowe, takie żółciutkie. Dobra, tutaj już chyba nic takiego nie będzie, więc idziemy dalej na następne półeczki. I jesteśmy na półeczce i zobaczcie, ile tu jest kartonów. Ja do pani mówię, chyba źle w złym czasie przyjechałam. Zobaczcie, jaki piękny wazon. I ten wazon kosztuje 25 zł. No a pani mówi, przyjedzie pani jutro, to wszystko już będzie powyciągane na półeczkach. I powiem wam, że wszędzie po całym sklepie, zaraz to zobaczycie, o zobaczcie tam, wszędzie są porozkładane właśnie pudła, bo panie będą tutaj wszystko rozkładać, więc ja już się nie mogę doczekać. 10 zł kosztują takie ściereczki, zobaczcie, 3 sztuki. Ktoś chciał ściereczki, więc już wam pokazuję. Tu macie takie, tu są dwie sztuki, kosztują 15 zł. Zobaczcie, tu jest taki kwiatek, a tutaj mamy taką i ona ma taką koronkę naokoło. Tu są 3 sztuki za 15 zł. Zobaczcie, tak się prezentują. O, już widzę tutaj jeszcze inne, więc za chwilę sobie te przerzucę. Poczekajcie. A tutaj mamy zadyszkę, też 3 sztuki, więc fajnie. Fajna cena, za 10 zł macie takie 3 sztuki. Idziemy dalej. Jeszcze Wam pokażę te szare, one już były. Dyszkę kosztują też 3 sztuki. Zobaczcie, tak one wyglądają. Jak ktoś ma taką kuchnię z szarymi dodatkami, to będzie to fajnie wyglądało. No i dobra, pokażę Wam jeszcze te pszczółki, bo te pszczółki też są nowością. 12 zł kosztują i zobaczcie, też są 3 sztuki. Dobra, ale już wystarczy tych ściereczek. Idziemy dalej. Zaraz zobaczymy, co mogłabym Wam tutaj pokazać. A, ostatnio wjechały też nowe, słuchajcie, noże na przykład do robienia ciast. A idą święta, więc mogę Wam tutaj pokazać. Zobaczcie, tak one się prezentują. 3 sztuki za 8 zł. Tu macie jeszcze taki nożyk do ciasta, 8 zł kosztuje.
No, także taki tradycyjny. Idziemy dalej. Dalej widzę też jakieś nowości z truskaweczkami. Ostatnio wjechały też truskaweczki, kubeczki, miseczki, więc tutaj za 6 zł, przepraszam, możecie kupić sobie takich 8 woreczków, a jak nie lubicie takich kolorów mocnych, to zobaczcie, tutaj macie takie biało-szary, a tu macie różowy. Coś różowego będzie dla piesków, więc zostańcie do końca. Zaraz Wam to wszystko pokażę, bo to są fajne nowości. Zobaczcie, ile tych kartonów. Jejku, ja się nie mogę doczekać. Zawsze jak wchodzę i widzę kartony, to z jednej strony się cieszę, z drugiej strony mówię, o nie, ale nie trafiłam. Dopiero będą wyciągać. Dobra, ktoś też tam coś pisał o garnkach. <laughs> Ktoś też. To Wam tutaj pokazuję. 45 zł, 24 cm, czarny garnek. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę, tylko Wam pokażę jeszcze tutaj ten mniejszy. 20 cm i ten kosztuje 35 zł i te wyglądają tak. Już Wam pokazuję, poczekajcie, bo się boję, że tutaj coś zrzucę, ale dobra. One są takie zwykłe czarne garnki z czarnymi rączkami, ale pokażę zaraz Wam jeszcze inne. Mi bardziej podobają się te, które za chwilę Wam pokażę. No i tutaj jest tylko jeden rozmiar, 24 cm za 90 zł. No i kurczę, czemu ja zawsze mi się podobają, jak coś szukam czegoś i patrzę, o, to mi się podoba, patrzę, no cena kosmiczna, nie? Za każdym razem tak mam. Więc zobaczcie, tutaj mają ładne rączki i ten garnek z zewnątrz też ładnie wygląda. No i jest większy przede wszystkim. Może akurat komuś się przyda przed świętami, będzie gotował dla gości, to może komuś się przyda. Tutaj mamy taki garnuszek, no i on już dawno jest 20 zł kosztuje, jakby ktoś sobie chciał na przykład w nim ugotować, nie wiem, mleka, czy zrobić jakąś, wiecie, masę do ciast. <laughs> No i kartony, te kartony będą mi się dzisiaj śniły po prostu. Ale dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Co my tu mamy? O, coś tu, jakiś kolorek widzę na łazience, więc już Wam pokazuję, bo tego nie było, nie było tego. <laughs> Słoneczko i to kosztuje 3 zł. Zobaczcie, taki przylepiec. A inaczej po prostu haczyki na ręczniczki. Można dla dzieciaków, zobaczcie, będą chętnie odwieszały takie maluchy. Tu macie takie serduszko. Co tam jeszcze jest? Poczekajcie, bo jeszcze jakiś widzę zielony. Już, już, już Wam pokazuję. Tutaj macie jeszcze takiego kwiatuszka. Więc fajnie, bo jak dzieciaki małe nie za bardzo niektóre chcą, tak wiecie, na miejscu odkładać rzeczy, to możecie taki wieszaczek powiesić i będzie sobie odwieszać bez problemu. Ja tak myślę, bo ja zawsze zachęcałam takimi rzeczami moje dzieci. Więc tutaj taki pomysł, może komuś się przyda. Okej, ręczniki, ręczniki, ale ja widzę dozowniki na łazience, więc już pędzę, słuchajcie, już pędzę, żeby je zobaczyć, jak one wyglądają. Bardzo ładne są, ze złotą górą, taką szczotkowaną jakby. I ten dozownik kosztuje 12 zł, takie piękne kwiaty. I tu macie jeszcze taki słoiczek Tradycyjny na szczoteczki, że w sensie z dwiema dziurami tradycyjny, bo no dobra, nie czepiajmy się szczegółów, <laughs> bo zaraz ktoś się przyczepi, że coś złego powiedziałam znowu. Ale dobra, zapomnijmy o tym, idźmy dalej. Są nowe poszewki i dosyć sporo ich wjeżdża, więc tutaj już Wam pokazuję. Ta kosztuje 10 zł, 45 na 45 cm. Z jednej, z drugiej strony jest taka sama. Kiedyś były podobne, coś pamiętam. Tu mamy następną i ona już jest taka wiosenna za 10 zł, też takie same wymiary, ale one są z jednej i z drugiej strony w kwiatuszki. Dobra, tu mamy też w kwiatuszki z jednej i z drugiej strony i cena do góry nogami, poczekajcie, 10 zł kosztuje, też taki sam wymiar. No i dobra, <laughs> chyba koniec z poszewkami, nic więcej tutaj Wam nie pokażę. Jeszcze tu przejadę, Wam pokażę świeczuszki. To jest, słuchajcie, te nasze małe Pepco. Zobaczcie, ile tu kartonów, no nie wytrzymam. Powiem Wam, że normalnie aż mnie kusi, żeby tam pogrzebać. No ale cóż, trzymaj się, Sylwia, trzymaj się dzielnie, nic nie grzeb, tu nie wolno. Dobra, pokażę Wam tutaj przepiękne smycze dla piesków, 15 zł. Zobaczcie, Barbie, jak macie jakąś taką dziewczyneczkę. Tu jest jeszcze ubranie, jak ktoś ma taką fazę, nie? Bo niektórzy by tego nie założyli. Zobaczcie, tu za 15 zł takie szelki Barbie, ale coś jeszcze chciałam Wam pokazać. To macie jeszcze taki, słuchajcie, nie wiem jak to się nazywa, <laughs> kontener, nie, nie kontener. Taką torbę, żeby przewieźć swojego pieska. No mój waży 8 kilo, więc raczej by mi było ciężko. Ale niektórzy mają takie malutkie psiaki, więc już Wam pokazuję. 30 zł tylko kosztuje. 53 na 25 na 20 cm, jakby ktoś się pytał, jakie są wymiary tej torby. No to proszę bardzo, właśnie takie. Dobra. Jeszcze tutaj zerkniemy na boczku, czy coś jest ciekawego dla naszych maluchów, dla naszych słodziaków. Mój słodziak, słuchajcie, będzie jechał z nami, więc to jest naprawdę duże wyzwanie dla mnie, dla mojej rodziny i dla niego też, bo nigdy tak daleko nie jechał, więc tutaj <laughs> mamy trochę stresa, ale mamy nadzieję, że wszystko pójdzie ok. Zobaczcie, idzie wiosna, takie wiosenne kwiatuchy. Tutaj macie tulipana chyba i to kosztuje 15 zł. No i tam jeszcze drugi był kwiatek. Czy my coś tutaj jeszcze ciekawego mamy? Jeszcze coś Wam na pewno pokażę, słuchajcie. No ja w ogóle dzisiaj szukam właśnie plastikowych, słuchajcie, pojemników do przechowywania, bo też będę musiała kilka rzeczy zabrać. Wolałabym to właśnie wrzucić do takich pojemniczków, żeby mi się nic tutaj nie pogniotło. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wpadajcie na moje wcześniejsze przeglądy. No i oczywiście wrzuciłam vloga. Zapraszam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć, buziaki.